Cześć dziewczyny, dzisiaj taki malutki haul, szybki. MAC i Inglot. Zacznę od Inglota. Byłam dzisiaj w Inglocie chyba, słuchajcie, znaczy chyba po raz pierwszy robiłam zakupy. To co chyba wszystkie dziewczyny mówią w filmikach, że obsługa, no nie tyle, że te panie nic nie wiedzą, bo to już pół biedy, ale też nie są zbyt miłe. Miłe, w sensie tak, no nie wiem, jak byłam w Macu, w tarasach, tam jest taka pani, właściwie dziewczyna w okularach, którą pozdrawiam, <laughs> jeżeli mnie ogląda. I to już któryś raz, kiedy robię u niej zakupy, no i po prostu oprócz tego, że umie wszystko opowiedzieć, we wszystkim doradzić, to jest strasznie miła. No a Inglot, no okej, w każdym razie no byłam zszokowana, bo cena no też jest super. Kupiłam taką paletę 3 cieni. <clears throat> Tak wyglądają. I ona kosztowała 29 zł. Co mnie zdziwiło, nie można kupić cienia bez palety. To jest dla mnie dziwne. Chciałam, wiecie, kupić sobie same te cienie. Nie, nie można. No w każdym razie z paletą to kosztowało. Z paletą to kosztowało 29 zł. Ten pierwszy jest taki różowy. Drugi jest bardziej w brąz, taki wszystkie brudny brąz. I ten na końcu taki szaro-srebrny, brudny fiolet. <laughs> Zaraz będę brudna. Więc ten różowy to jest ten pierwszy kolor. Nie będzie tego dobrze widać, ale bardzo ładny kolor. Następnie ten, to jest ten brąz. On jest taki z drobinkami. I to jest ten szaro-fioletowy. Bardzo ładnie wyglądają w trójkę. Niestety nie wiem, jaki to jest kolor, bo na Paragonie tego nie ma. A nie umiem tego, słuchajcie, wyjąć stąd. Także, ale jestem zadowolona. No nie jest to MAC niestety. No nie zgodzę się, że to jest jakość Maca, bo nie. A poza tym, wiecie, już nawet nie chodzi o jakość czy o pieniądze, ale stałam tam przed tym stołem i powiem Wam szczerze, że ciężko by mi było się zdecydować na więcej niż 3 cienie, bo w Macu te kolory są takie wyjątkowe i naprawdę takie, że jak oglądam, wow, ten jest niesamowity, ten jest fajny. To są takie kolory, których nigdy nie widziałam i są naprawdę niepowtarzalne. A tutaj to są takie kolory, które, no nie wiem, jest różowy, jest brązowy, jest zielony w różnych odcieniach, ale to nie jest nic takiego niesamowitego, że tak powiem. Dla mnie przynajmniej to jest taka różnica. Ale okej, no. Myślę, że za tę cenę bardzo fajne.
Drugą rzecz, którą kupiłam, to były kępki rzęs. To jest numer, słuchajcie, 19S. Kosztowały 20, chyba 25 zł, tak. I co ciekawe, w sprzedaży był również klej Duo, no, który ja znam, to jest najlepszy klej na świecie do rzęs. Słuchajcie, Kryolan sprzedaje go. Właśnie nie wiem, bo to jest wielkość 14 gram, jest chyba, bo są dwie pojemności, większa i mniejsza. Nie wiem, czy to jest większy, czy mniejszy. W każdym razie jedna pojemność kosztuje 60, druga 80 zł. A w Inglocie on kosztuje 23 zł. Słuchajcie, jak ja to usłyszałam, to mówię, wow. Nie wierzę, bo słuchajcie, przymierzałam się specjalnie do tego kleju, chciałam go kupić, no ale tak mówię, kurczę, 80 zł, 60 zł, strasznie dużo. No i nie kupiłam go i dobrze, że go nie kupiłam, no bo dzisiaj po prostu także super, polecam go, słuchajcie, najlepszy, najlepszy na świecie klej do rzęs, do kępek, do wszystkiego. To jest przezroczysty. Istnieje jeszcze taki, który zasycha na czarno, ale tam go nie mieli. I zakupy w Macu. Kupiłam sobie cień, który chciałam od dawna. Satin Taupe. On wygląda tak. Wygląda na taki brązowo-fioletowy. I słuchajcie, jak go położyć przy tym cieniu z Inglota, chyba to już The Joy Dreamer, czy jakoś tak, nie pamiętam dokładnie niku. Też to pokazywała ostatnio na filmiku, że jakby przyłożyć ten cień, to jest całkiem podobny, ale tutaj mam na ręku i to jest ten cień. O. Jeszcze. On tutaj wygląda taki brązowy, ale na oczach wychodzi taki brudny brąz fiolet. Bardzo ładny kolor. No a ten wychodzi taki ciemnobrązowy. Ale wszystkie razem w czwórkę będą super wyglądały. Na pewno, także super. I kupiłam jeszcze coś, co chciałam dawno. Korektor z Maca. To jest Studio Finish Concealer. On ma SPF 30 i to jest odcień NC15.
Tak. Wiecie w ogóle, co oznacza to na korektorach i podkładach jest C, W albo N. Więc tak, C to jest cool, czyli zimny, zimny odcień skóry, W to jest warm, czyli ciepły i N to jest neutral. Tak na przyszłość, jakbyście wybierały. No dobrze, więc to był taki mój malutki haul. Jak Wam się podoba moja kokarda? <laughs> No, także to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się ciepło. Pa, pa. O, tą łapą brudną. <laughs> Pa, pa. Hej, to jeszcze raz ja. Tak szybciutko chciałam jeszcze wcisnąć parę rzeczy, bo mam kilka nowych rzeczy z Avonu, żeby nie robić drugiego filmiku. Okej, także pierwsza rzecz to jest maskara Super Shock. Naprawdę fajny tusz, może nie jakiś ach i och wow, ale ma taką grubą szczotę. Z krótkimi rzęskami takimi. No i to jest właśnie problem, ja lubię takie duże szczotki, nie plastikowe, tylko te takie włochate, bo on super rozdziela, fajnie rozczesuje, tylko mógłby wydłużać bardziej, bo trzeba kilka warstw ponakładać, ale naprawdę jest fajny ten tusz. Jak za tą cenę on kosztował 19,90. Teraz tak, następna rzecz to jest szminka, pomadka, jakkolwiek, pomadka się mówi tak, w kolorze latte. Czy to będzie widać? I ona wygląda tak. To jest taki kolor nude. A tutaj na monitorze ona wygląda blado, a w sumie jest bardzo taka brązowa i jest dosyć, o widzicie, to jest taki kolor. W sumie jest brązowa, myślałam, że będzie taka bardziej beżowa, a jest tu taki bardziej brąz. Nie wiem, czy to jest kolor dla mnie, ale zobaczymy. Następnie mam dwa błyszczyki. Bardzo lubię błyszczyki z Avonu, właśnie te w tych takich. Miałam taki sam, tylko bez drobinek. One mają taki brokat w sobie. I ten różowy mam teraz na ustach razem z pomadką Miss Sporty. I on wygląda... Znaczy fajne są bardzo te błyszczyki. W ogóle kosztowały 9,90. Więc dobra cena. Trochę takie podobne do Glam Shine, tylko trzeba ich troszkę nałożyć, żeby było widać. O, ten wygląda tak, taki róż.
A ten taki ładny baby pink też bardzo fajnie wygląda. O. I to jest coś takiego. Tutaj. Tu wygląda bardzo delikatnie, ale na ustach naprawdę daje efekt. I tutaj nie widać tego koloru. O, może teraz. Coś takiego. Także taki mały trend Avonowy. Pozdrawiam Was serdecznie.